Szanowni Państwo, witam Was Magda i Lenka. W dzisiejszym reportażu Nauczyciel też człowiek poznamy pracowników naszej szkoły i spróbujemy dowiedzieć się, czy nasi nauczyciele i nauczycielki posiadają swoje ludzkie oblicze.
Jeżeli szkoła byłaby filmem, to jaki byłby to gatunek filmowy?
Komedia.
Thriller.
Thriller.
Myślę, że dramat.
Hmm, dobre pytanie. Czasami komedią, czasami horrorem, czasami dramatem, ale na pewno film akcji. Dużo się tu dzieje.
Komedia.
Przyrodniczy.
Fantastyczny.
Myślę, że byłby to film sensacyjny albo komedia.
Przygodowy.
Myślę, że nadałoby się to na dobrą sensację momentami.
No oczywiście komedia.
Ulubiony dzień tygodnia?
Piątek.
Czwartek.
Sobota.
Poniedziałek.
Sobota.
Środa.
Piątek.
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 Piątek. E, poniedziałek.
Piątek.
Dyżur w szkole czy na zewnątrz?
Na zewnątrz.
W szkole.
Na zewnątrz.
W szkole.
Jak pada deszcz, to na zewnątrz, a jak jest ładna pogoda, to wewnątrz.
Na zewnątrz.
Zdecydowanie na zewnątrz.
Na zewnątrz.
Na zewnątrz, zdecydowanie.
Na zewnątrz.
Na zewnątrz.
Na zewnątrz.
Słodki czwartek czy słodki uczeń?
Myślę, że słodki czwartek.
Słodki uczeń.
Słodki uczeń.
No pewnie, że uczeń słodki.
Słodki uczeń.
Chyba słodki uczeń.
Słodki uczeń.
Hmm, to jest trudna <laughs> odpowiedź. Dobrze, słodki czwartek. Słodki czwartek.
Słodki uczeń.
Słodki czwartek, słodki uczeń.
I jedno, i drugie.
Jaki był Pani znienawidzony przedmiot w szkole?
Język niemiecki.
Język niemiecki.
No cóż, były dwa, chemia i fizyka niestety.
Fizyka.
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 Zdecydowanie fizyka.
Nie po drodze miałem z matematyką.
E, matematyka.
Matematyka.
W podstawówce chyba takich nie miałam, ale jeśli już miałabym wskazać na jakiś, to plastyka, a w liceum zdecydowanie matematyka.
Nie było takiego.
Czy ma Pani jakiegoś zwierzaka w domu?
E, tak, papuga.
Tak, kota.
Nie mam.
Pieska.
Psy, koty i rybki.
Tak, psa.
Rybki, kota, psy.
Tak, mam bardzo dużo zwierząt. Mam dwa szynszyle, psa, rybkę, był chomik, było osiem chomików, ale niestety po kolei zdychały, więc zostały szynszyle, pies i ryba.
E, mam psa i mam świnki morskie.
Psa.
Ulubiony sposób spędzenia wolnego czasu?
No tego jest dużo, ale lubię jeździć na rowerze.
Na nartach i chodzić po górach.
Jazda na rolkach.
Czytanie książek i spacery.
Wycieczki rowerowe.
Czytanie książek, oglądanie filmów i pływanie.
Zdecydowanie bieganie.
Spacery.
Czytanie książek.
Kim chciała Pani zostać, gdy była Pani dzieckiem?
Oczywiście nauczycielem.
Nauczycielem matematyki.
Ogrodnikiem.
Oczywiście, że nauczycielką.
Nauczycielem. Tego dużo było. Piosenkarką, aktorką, lekarką. Chyba wszystkie te zabawy takie dziecięce.
Aktorką. I stewardessą, ale niestety jestem za niska na to.
Sportowcem.
Psychologiem.
Lekarzem.
Dentystą.
Pani największe marzenie?
Ym, chciałabym być szczęśliwa. Szczęśliwym człowiekiem.
Wyjechać gdzieś w jakieś ładne góry za, poza granice kraju.
E, mieć trochę czasu wolnego.
Na pewno podróże.
Mieć dużo wolnego czasu na podróże.
E, wychować dwójkę swoich super dzieci na fajnych, ambitnych ludzi.
Wyspać się.
Objechać cały świat.
Podróżować po świecie.
Co chciałaby Pani, by zmieniło się w systemie edukacji?
Oj, tu to lista życzeń jest bardzo, bardzo długa.
Żeby materiał nie był tak naładowany, żeby uczniowie mieli więcej czasu i możliwości oswojenia się z, z lekcjami i z materiałem.
Oj, to jest ciężkie pytanie. Żeby dzieci, żeby klasy były mniejsze.
A chcecie się uśmiechnąć teraz?
Mhm.
To pewnie, żeby nie można było stawiać jedynek.
Myślę, że wiele jest takich rzeczy. Chciałabym, żeby było mniej oceniania, mniej podręczników, podstawa programowa, żeby się zmieniła.
Myślę, że dłuższe wakacje właśnie powinny być.
Równe traktowanie uczniów.
Myślę, że podejście, podejście niektórych osób pod kątem podejścia do, do uczniów i do rozwoju uczniów i wpływu na, na ich edukację, na ich rozwój.
Bardzo wiele. Wiele rzeczy chciałabym, żeby się zmieniło.
Wszystko. A tak naprawdę chciałabym, żebyście mieli trochę mniej rzeczy do nauczenia się.
Brak ocen.
Jaki jest Pani sposób na ciszę w klasie?
Nie wiem, czy mogę zdradzić tajemnicę. Eee, taki, że ja jestem najgłośniejsza, więc już mnie nikt nie jest w stanie przekrzyczeć.
Ciekawa lekcja. Myślę, że troszkę Pilnowania zasad, być konsekwentnym, no i angażować klasę w interesujące tematy.
Ha, różne są sposoby, nie zawsze się sprawdzają. Yy, no myślę, że jakaś ciekawa, interesująca lekcja, tak żeby uczniów zainteresować i zaangażować w tę lekcję.
Najpierw przekonać uczniów, że warto, żeby cisza była, a następnie ewentualnie ich rozbawić. To czasami jest, działa, ale nie zawsze.
Mo, e, powiedziałabym, że mój urok osobisty i to, że dzieci po prostu się chcą mnie słuchać.
E, Gwizdek. Zawsze działa.
Myślę, że ciekawa lekcja.
Hmm, trudne pytanie. Proszę o ciszę, jest cisza.
Zawsze jest cisza. Robię taką minę, że wszyscy są przerażeni i wiedzą, że mają się uciszyć. Czyli zabijam wzrokiem, to się chyba nazywa.